Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj vloguję do Was z Grecji. Jesteśmy na greckiej wyspie Zakynthos. Em, dokładnie jesteśmy w miejscowości Kalamaki, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam bardzo serdecznie na vloga. Bartula nie był na urlopie od trzech lat. Ja ostatni raz byłam właśnie też w Grecji, tylko na Korfu dwa lata temu z koleżanką. Pozdrawiam Cię, Edzia. W tym roku z Edzią byłyśmy we Włoszech tydzień i było naprawdę bardzo fajnie. No a teraz odpoczywamy sobie na plaży. Powiem Wam szczerze też od razu tutaj na wstępie, że jak my jako osoby, które by, byłyśmy, byliśmy siedem razy w Chorwacji, no ja na przykład doceniam bardzo mocno plaże chorwackie i te kamienie, bo piasek jest everywhere, teraz po prostu wszędzie mam ten piasek, ale pali słońce bardzo mocno, a jeszcze wiecie, nie ma takiego szczytu sezonu, prawda? Jest tam teraz około trzydziestu trzech do trzydziestu czterech stopni. Jest około czternastej w tym momencie, bo byliśmy zjeść i wróciliśmy na plażę. Bartula sobie pływa i nurkuje i ja, słuchajcie, zorientowałam się, piasek w ogóle piecze niemiłosiernie mocno w stopy i zorientowałam się, że mam spalone stopy. Mam po prostu czerwone jak e, ogień stopy. E, smarowałam je trochę S P F-em, ale tylko stopy mi się spaliły. Na razie jeszcze się jako tako nie poopalałam za mocno, w sensie nie widać mocno tej opalenizny. No może ta opalenizna przyjdzie później. Zauważyłam, że z biegiem lat coraz trudniej jest mi się jakby opalić, no ale nieważne. Z drugiej strony ważne, że nie będę super blada. No i tak, rzeczywiście woda jest, oczywiście woda jest czyściutka, tutaj to w ogóle bez dwóch zdań. Na początku jest troszeczkę mętna, bo są jakieś tam iglonki i ten piasek, ale woda jest bardzo czysta. Bartula wraca i Bartula jest zachwycony tym, bo zobaczył wielkiego żółwia. Jak nie wiecie, to zaraz się dowiecie, że właśnie na tej wyspie, w tym miejscu, w którym my jesteśmy, jest Park Narodowy i jest to w ogóle pierwszy park narodowy w, w Grecji, utworzony w dziewięćdziesiątym dziewiątym bodajże roku i właśnie jego głównym celem jest ochrona żółwia Caretta Caretta. Także super, Bartek już go widział, więc jest zadowolony. No to widzimy się później.
Siemanko, słuchajcie, tu mamy takiego pięknego bananowca. Nawet jest banan, zaraz wam Bartek pokaże. Ale tu z tyłu jest nasz hotelik, który nazywa się Elena. Znaczy ogólnie nie jest zły, mamy basen, jeszcze na nim nie byliśmy, bo w sumie to nasz pierwszy pełny dzień dzisiaj. Eee, cenowo wyszło tak w miarę, w miarę przystępnie. Eee, nie jest źle, mamy też śniadania, chociaż dzisiaj rano była już akcja, że nie mamy wliczonego śniadania i ja już się tak zagotowałam, ale nie chciałam robić wielkiej afery. W sensie nie chciałam krzyczeć, ale mamy wliczone śniadania, także po prostu pani właścicielka przyjechała i się wyjaśniło, więc, więc spoko, no, ale, ale mamy śniadania, śniadania takie normalne, dla mnie wystarczające, najadłam się bardzo mocno.
No, wyjaśniło się tam po, wyjaśniło się po chwili. Tam. Stworzyli po prostu niepotrze- niepotrzebnie stresującą sytuację.
St- tak. Stresująca sytuacja. Obiekt jest dosyć duży, chociaż nie wygląda na taki duży, ale naprawdę jest tam sporo pokoi. Nie są one jakieś wielkie, ale dla nas dwóch wystarczy, no w sumie my tam tylko idziemy, myjemy się, śpimy i wychodzimy, także to jest tyle. A teraz idziemy ponoć coś zjeść, znaczy Bartek będzie chyba jadł, bo ja nie jestem głodna, bo oczywiście stary jest głodny.
To są te banany. Tutaj sobie jakoś tam o, rosną. Widać, widać.
Przyszliśmy na te jedzonko, co Bartuś tam chciał, a Bartuś tutaj ma niedozwoloną rzecz. O Jezu, nie chcę wyostrzyć. Dozwolone od lat osiemnastu, prawda?
No ale jaką ładną zmrożoną szklaneczkę przy tego przynieśli.
A ja mam bezalkoholowego drinka, jakby coś, oczywiście dalej nie piję. Ale jest to ogólnie ciężkie, bo tutaj mało jest, mały jest wybór nie, e, takich bezalkoholowych drinków. O. O, proszę bardzo, Bartuli. Nie wiem, czy cokolwiek słuchaj, bo ta muzyka bardzo głośno gra, a mój tutaj mam taką li lemon tarta. Także wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, jak będzie smakować. Smacznego!
Dziękuję.
Elektryka na Zakynthos. Jak widać, bardzo zaawansowana. Bardzo.
Ale...
Ale działa. Chciałbyś coś powiedzieć?
Nie.
Wybraliśmy się na spacerek. Jesteśmy już po kąpielach słonecznych i, i w ogóle <laughs> po wszystkim. Ale żeśmy się spalili totalnie na maksa. Ja mam spalone tutaj. Mam bardzo mocno spalone stopy. I pękł mi pęcherz, słuchajcie, i szczypie niemiłosiernie, dlatego musiałam ubrać adidasy. Tak, ale jest mi gorąco w tych adidasach. Ale nic innego bym nie założyła. Znaczy tak, wrażenie takie o wyspie jest, moje wrażenie jest następujące. Jest tutaj duży syf. Skręca tu? Czy nie?
Nie wiem, co tworzy.
Bah! Tak, jest tutaj duży syf. Dużo pustostanów. Nie?
Zresztą kilka już, nie przesadzajmy, że tak dużo jest.
No ale jest, no.
Jest też trochę budów porozpoczynanych i widać, że już lata są niekontynuowane.
No, ale no tutaj na pewno jest trudno, no bo jakiś tam zakład produkcyjny był betonu, jak koło lotniska mniej więcej to było.
O, kozy, patrz.
Gdzie? O Jezu, ile kus! Ale ile ich! O, chodźcie do Tatiana!
Słabo żrą.
No. Chyba zostały zawołane, co? Że tak poszły.
Nie, nie, podejrzewam, że nie są puszczane na co dzień.
No, pewnie nie. O, i na przykład tutaj, proszę bardzo, yy, obiekt.
To, tego szkoda, no to jest fajne miejsce.
To jest w ogóle bardzo blisko plaża już, za chwilę tak naprawdę. Wejście na plażę. No i tutaj, no niestety, nie wygląda to zbyt atrakcyjnie, a y, y, miejsce myślę, że fajne, nie? Na przykład tutaj mamy piękną willę, ale naprzeciwko właśnie tego. Y, ale tutaj, no jest, jest, no ale to wiecie, to tak jak w Polsce w sumie, nie? No tak wszędzie jest.
Tam też gdzieś w Polsce nad morzem widziałem P R L-owski kiosk, że, że stoi i nie tego.
Tak. No, no w Helu na przykład też tak jest przecież.
No.
Także tak. Jutro pokażemy ciekawsze rzeczy, bo jutro jedziemy na wycieczkę. Płyniemy. Będziemy płynąć dookoła wyspy. trzydzieści osiem euro za osobę. Cenowo, no tak dosyć drogo, no ale już trudno. Co zrobić? Jak już tu jesteśmy. O, i proszę bardzo, tam już widać morze. Eee, fajne tutaj. To w ogóle też fajnie wygląda, no bo są góry i, i zaraz morze. W ogóle jesteśmy na terenie Parku Narodowego, ale to już mówiłam na początku. Dobra, nie będę się powtarzać dziesięć razy.
I są żółwiki.
I są żółwiki i Bartuś widział żółwika. Żółwika kareta. Tak, dwa razy. Bartula widział, nie?
No, dwa, dwa osobniki, no.
No, dwa razy. Także,
Pierwszego dnia, dzisiaj nie widziałem żadnego, a też trochę szukałem.
e, także tak, jutro idziemy na wycieczkę. Pokażemy troszeczkę ładniejsze widoczki. Nie wiem, czy to będzie widać, ale... O kurwa, nie ma mikrofonu. Gdzie jest mikrofon? Mam nadzieję, że w torebce. Ale słuchajcie, widać dno. Piękna niebieska woda. Głębia taka, że szok. Ale pięknie. Tak, mam ręcznik.
Woda ma tutaj niesamowity kolor. W ogóle to, co jest u nas na plaży, to to jest nic, nie? Tutaj jest naprawdę piękna, bo u nas jest bardzo piaszczysta plaża, przez co po prostu jest ta woda, jest czysta, ale po prostu jest taka trochę mętna. Ech, niemniej jednak, no też w ogóle tutaj jest na przykład woda taka, nie jest bardzo gorąca, jest w miarę znośna, momentami jest zimna, a na przykład na naszej plaży jest bardzo ciepła woda. Także to jest taka różnica, no ale sam kolor, spójrzcie, niesamowity. Siedzimy sobie na plażyczce, spokój, cisza, spokojne jezioro chciałam powiedzieć. Morze, spokojne morze. Tu jest Bartusiek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bartusiu, jak wrażenia po wycieczce?
Eee, łódką?
Łódką.
Trochę długo.
No długo, bo...
Ale ogółem interesująco.
No fajnie, no...
Ładne, ładne skałki, fajne ten, fajne, fajne miejsca, do których się pieszo, pieszo nie, pieszo nie dojdzie, no.
Nie dojdzie. No nie, no tylko i wyłącznie z morza. No opłynęliśmy całą wyspę. Także spoko, no. Mi tam też się ogólnie podobało. No długo. Ja dwa razy gwoździa przywaliłam. Ale byłam bardzo zmęczona. Ale potem już tak zrobiłam sobie turbodrzemkę w ciągu, nie wiem, yy, po pięć minut i
Bardzo, bardzo dużo Polaków było na wycieczce, tam z, z grup, gru, stworzyliśmy taką małą grupkę, gdzie sobie dużo, dużo tam kurde pierdółek gadaliśmy.
tak. Tak, była taka starsza pani, był dzieciaczek, taki tam dwanaście lat miał ten chłopak.
Nie, młoda, młoda, młoda parka jakaś.
Młoda para, także spoko, fajne widoki, yy, piękny kolor wody, niesamowite naprawdę. Ja w ogóle jak oglądałam na rolkach na Instagramie, to byłam święcie przekonana, że to jest jakiś filtr, bo to jest aż po prostu, no tak niemożliwe, ale to nie jest filtr, nie? Ta woda taka naprawdę była. No i ja stwierdziłam ogólnie, że kolor tej wody tam, bo tutaj woda na przykład na plaży nie jest taka super czysta, no ale tutaj ludzie się kąpią, jest piasek yy, i, i w ogóle jest takie ogólne, ale jest czysta, to nie jest, że nie jest czysta, tylko po prostu nie ma takiego niebieskiego, pięknego koloru. Gryzą mnie komary. Yy, tak, no te wapienne są, nie?
Bo to z tych skał coś opada. Te skały, te skały miały, te skały miały taki kolor jak tego. U góry jak się patrzyło na, na skały, to były one takie błękitne.
No i
Nie wiem, ja, to ja nie wiem, ja się na kamieniach w ogóle nie znam.
w każdym razie
Kamień to kamień.
No, w każdym razie tam kolor wody był piękniejszy niż w Chorwacji, nie? A w Chorwacji jest naprawdę woda piękna, czysta. Bartek, te twoje głupie miny, Boże święte.
Tak się jedno oko wystawało.
No bo nie mam jak trzymać, bo nie wzięłam kija ze sobą. Eee, chociaż tu jest mój kij. <laughs> W dupie ma. Wiecie, że Bartek nie ten, nie potrafi tańczyć, jak tańczy, to ma tu kija po prostu i nic z tego. Nic z tego, bo mam zakwasy w ramionach, jak z nim tańczę. <laughs> Naprawdę.
Jak ja, jak ja próbuję, próbuję tańczyć, to czuję się jak bocian taki.
No i tak to wygląda właśnie, no. Także Bartek nie chodzi na imprezy i nie tańczy. Ja chodzę sama.
Nie, ja się tam męczę. Dla mnie najlepszą imprezą jest
No, o Jezu, a, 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 granie w gry.
planszowe.
Planszówki. No. Tak, a ja wyjeżdżam jeszcze raz, wracam i jedziemy na domek. Z pracy mamy dwa domki.
Ja będę lugał.
Bartek będzie już lugał, a ja będę już odpoczywać, bo jak się pracuje na etacie, to się ma dziesięć dni urlopu. A to by się chciało mieć firmę, <laughs> więc co zrobisz? <laughs> Bartek, no musisz zapierdalać. Ktoś musi mnie utrzymywać przecież, nie?
Nie.
Słyszysz? Nie, żeby nie było, ja płacę sobie sama za wycieczki.
A, no nie skumałem, kurde, no.
Nie, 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 tu mi Bartek nie płaci. Znaczy teraz jesteśmy na wspólnej wycieczce, no to, ale zbieraliśmy razem.
Cały, cały czas odkładaliśmy wspólnie jakieś tam pierdółki, to nikt nie ten.
Tak, tak, dużo Letyshops pomógł nam. W sensie, no zakupy robi, ale ej, skarbonki dwie były moje praktycznie, więc proszę mnie nie denerwować, nie będziemy sobie to teraz wypominać.
No ale zakupy przeważnie z Leti Shop to ja robię. Te skarbonki to, to tam jest taka szemrana sprawa.
Bo ja mam czarne interesy z tymi skarbonkami, to prawda. <laughs> Bartek dalej nie wie, o co chodzi i się za chuja nie dowie. <laughs> Dobra, bo gadam już pięć minut, nie, cztery. Co ja jeszcze mówiłam? Nie wiem, mówiłam, że jedziemy na domek. No, wracamy do pracy, znaczy ja wracam do pracy, będę tydzień i będziemy pływać na...
Będziemy pływać na supie.
Byleby była w miarę pogoda, nie? I będziemy też mieć gości na tym domku. Będziemy mieć grilla. Nie? No, a teraz się delektujemy szumem i widokiem Morza Jońskiego. Cześć, maluszki! Cześć, mamusia! O Jeziu! Boże, a ten jaki ładny skubaniec! Ojeju! Co to za śliczność!
Nie było, bo była fala mocna.
Woda jest bardzo przyjemna i cieplutka. A przy okazji opowiem wam historię, stojąc takim pięknym widokiem. Bartek tutaj stał u góry, ja byłam na dole, bo stwierdziliśmy, że zrobimy takie fancy zdjęcia. Nie wiem, co z tego wyszło, obejrzymy później. <laughs> I słuchajcie, ja idę sobie i słyszę hi, hi, takie kobiety, nie? No i się odwracam w bok, a tam kobieta kurwa nago, słuchajcie, i facet ją maca.
Migdalią tam po sucie.
I bądź Bartek bardziej ten, delikatny.
Co, delikatny? No jak to inaczej nazwiesz? No kurde, mało co on by się nie brał tutaj za nią.
No to było ogólnie obrzydliwe, wiecie, oni byli niby schowani w skałkach, ale tam ludzie przechodzili, no bo co jakiś czas ktoś przechodził. No i Bartek, ja już wracam i Bartek akurat w momencie na ich wysokości mówi: Aga, stój, stój, Aga!
No bo tu najładniejsze miejsce było na zdjęcia, a oni tu akurat musieli kurde się wywalić z tymi tymi.
No, z nagościami, ale on był ubrany.
No do hotelu niech idą.
To on, on był ubrany, ale pani nie była ubrana, więc tak, wiecie, no w Chorwacji na przykład jest tak, że jest plaża nudystów oznaczona, jak byliśmy na Ciowo, nie? Była oznaczona plaża i tam sobie leżeli nago, głównie starsi panowie, bo my przez przypadek żeśmy spojrzeli tam.
Tak, no i sobie tam możesz iść i wywalić fujarkę.
Znaczy Bartek pewnie chciał zobaczyć.
Przez przypadek, zobacz, spojrzenie. <laughs>
Bartek bardziej chciał zobaczyć gołe piersi.
Tak, no, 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 bo ja piersi nie widziałem nagich, no.
No tak, tak. No a co ja? Mnie to w ogóle nie interesuje. No, w każdym razie, słuchajcie.
Ja wiem od lat, co się spotyka na plaży nudystów.
O, niemożliwość. Ja nie wiem, czy mnie widać, czy nie, bo ja tutaj nic nie widzę. W każdym razie taka historia, słuchajcie. No, niby normalne, ale jednak, wiecie, to jest plaża, gdzie jest mnóstwo dzieci, nie? Bartula, uuu, panowie ratownicy, proszę, proszę, panowie ratownicy, tutaj. Tam siedzi Bartula. No słuchajcie, wypożyczyliśmy kłada. No niby fajnie, ale mnie to ogólnie stresuje, bo my w sumie nigdy nie jeździliśmy takim czymś. Yy... A tutaj Grecy nie jeżdżą zbyt do fajnie. Bartuś, jakieś słowo do vloga?
Eee, nie wiem.
<laughs> Okulary ci pasują do koloru. No, także tak. No mam nadzieję, że niby...
Ja też nigdy kładem nie jeździłem. Ogółem śmieszne jest to, że nie możemy wynająć skuterka, ale taką, kurde, no dla mnie to jest bestia, kurde, w stosunku do skuterka, kurde, ten, ten.
No.
Ten.
Pan zobaczył moje prawo jazdy, no Bartek ma takie same, w sensie nie mamy kategorii A. I powiedział, czy tam A jeden, A, A jeden, nieważne.
A, je, A, A jeden, A jeden byśmy, byśmy musieli mieć.
W każdym <laughs> razie nie możemy, słuchajcie, no u nas w Polsce możemy do pięćdziesięciu, tak? Ten, metrów sześciennych. A tutaj nie możemy, więc lipa, no i musieliśmy wziąć kłada, który jest bardziej niebezpieczny, mi się wydaje, chociaż nie wiem. No dobra, zobaczymy, jedziemy.
Na kładzie, na kładzie się nie przewróci.
Jedziemy dookoła wyspy tak naprawdę. E, teraz jedziemy do Zante z nadzieją, że uda mi się wysłać pocztówki. Dobra. Słuchajcie, mamy pięć pocztówek. Zobaczymy, czy dojdą, bo te z Włoch dotarły do mamy i do Dominiki. Do Dominiki dotarło po miesiącu, do mamy po dwóch z Włoch, z Bolonii i z Rzymu. No to zobaczymy teraz, jak dzisiaj... Data jest tutaj dwudziesty czwarty, a dzisiaj mamy dwudziesty siódmy? Szósty. Dzisiaj jest dwudziesty szósty, więc zobaczymy, jak e, szybko dojdą.
Ogólnie myślę, że jeden, bo Jedny, w jednym, w jeden znaczek pani dała nam przedziurawiony. Myślę, że oni go o tego.
Nie, nie będzie tak źle. Nie ma tutaj przedziurawienia.
Nie no jest, kurde, jeszcze sówka mogła się wyjąć w ogóle.
To bym porwała całkowicie.
Powi- powinna się wyjąć.
Poszła. Nagrywamy. Bartuś w końcu pije normalną kawę, prawda?
Bo na śniadanie mi daje sypaną. Znaczy rozpuszcz- rozpuszczalną mi daje.
Rozpuszczalną. Sypaną to byś był zadowolony. No, ja też dostaję kawę, nie wiedzieć czemu, a dwa razy dostałam herbatę, bo pan się pytał.
Kiedyś się pytał, później przestał.
A ja nie lubię kawy. No, czy wypiję tą kawę, no bo co mam innego, ale ja mam herbatkę zieloną, tylko jest gorąca jak pierun. Jesteśmy w ogóle w Zante, jak już mówiłam, na takiej, no takiej trochę ekskluzywnej ulicy. Taka główna, ładna ulica, no bo druga główna można powiedzieć, że jest tam nad wybrzeżem. No ale my zaraz wypijemy kawkę, kawkę, herbatkę i...
No tu jest bardziej ta taka, gdzie wszystko tam można kupić. Te pamiątki, pierdoły, sredy, te restauracje są.
Tak, tak, i tam jakaś wieżyczka była, jakiś kościół, coś takiego. W każdym razie wypijemy i jedziemy dalej, bo mamy sporo do zobaczenia jeszcze. Bartula ma nowy outfit, spódniczkę, ale pali, no. Pali konkretnie. Dzień dobry w piątek. Zaczynamy ostatni dzień plażowania. Dzisiaj się chowamy troszkę w cieniu. Bartula tam, bo żeśmy się spalili wczoraj na tych kładach, znaczy na kładzie. Było lekko hardkorowo, ale będzie dobrze. Dobra, śmiechy śmiechami, to jest nasz ostatni wieczór i oczywiście najtrudniejsze wybory, nie? Stoimy tutaj już nie wiem od ilu czasu, jakiego czasu, znaczy się?
pięć minut dopiero.
No, <laughs> no bo by zrobili dwa i byłoby po problemie. A tak? Jest problem. Duży problem. Bartula. Wybieraj, teraz dla tu, twoich rodziców.
Co?
Dla twoich rodziców.
A to nie jest wybrany już dla nich?
No nie, no toż mówiłam ci, że dla twoich...
A dla Karalucha jest wybrany?
No, no żółwik, ten niebieski.
Który? A, dla Uli coś tam.
A mama ma też żółwika innego. No wybieraj, wybieraj. Już jesteśmy na lotnisku. I słuchajcie, właśnie przeszliśmy, nadałam bagaż.
Łóżko jest, no.
Co?
No łóżko jest.
Tak, nadałam bagaż, więc idziemy teraz do kontroli bezpieczeństwa.
Ja mam trzymać ten.